Cześć, witam Was na moim kanale. No, dzisiaj mamy dzień, w którym dużo się dzieje. Yy, wszedł w życie już nowy patch. Będzie dziesięć x w tym tygodniu, ale to omówię w osobnym filmu, filmie. A teraz chciałem Wam powiedzieć o nowej fragmentofuzji, ponieważ dostaliśmy informację przed chwilą o tym, że dwunastego w przyszłym tygodniu startuje fragmentofuzja. Czyli ten event, który wiele ludzi woli od tej klasycznej fuzji, bo nie trzeba levelować czempionów, ascendować ich, tylko wystarczy zebrać fragmenty, a potem można te fragmenty trzymać w nieskończoność i odebrać wtedy, kiedy jeszcze możemy na tym dodatkowo zyskać, na przykład przy C V C albo przy jakimś, e, Champion Chase. Więc kogo dostaniemy? Tym razem będzie to legenda, y, z Lizardmenów, Support Force i nazywa się Pythion. O tutaj on, jak zawsze, wygląda bardzo fajnie. No ale najważniejsze jest to, co on potrafi, więc ja się przenoszę na drugą stronę, żeby Wam nie zasłaniać tego, co tutaj jest napisane. No i przyjrzyjmy się temu, co on potrafi. E, Repulsive Staff A jeden atakuje jednego przeciwnika dwa razy, e, leczy czempiona z najniższym H P o pięć procent e, jego, tutaj Pythiona max H P po każdym uderzeniu. Fajna A jeden, dwa leczenia po pięć procent, no to może utrzymywać przy życiu kogoś bardzo, bardzo przyzwoicie. Trzy książki, które jeszcze zwiększają wartość tego leczenia. Shed Skin, tutaj mamy trzy tury po wyksiążkowaniu, także to już jest dobre. Usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów, potem leczy ich o dziesięć procent, ale ich max H P. Szkoda, że to jest ich max H P, a nie jego max H P. Dzięki, gdyby, gdzie to jest, było jego max H P, wtedy lepiej możemy kontrolować to, jakie leczenie każdy, y, każdy dostanie. Ale to nie wszystko. Leczy o kolejne pięć procent ich max H P za każdy debuff, który usunął. Czyli jeżeli jeszcze mamy na sobie dużo debuffów, no to może być to naprawdę całkiem przyzwoity heal. Bazowe dziesięć plus pięć za każdy kolejny usunięty debuff. Dodatkowo wrzuca block debuffs na wszystkich naszych czempionów na dwie tury i to jest bardzo dobry ruch. Trzy tury cooldownu, e, fajne leczenie, usuwa debuffy i jeszcze block debuffs. Taki ruch przydaje się wszędzie, czy to jest arena, czy to jest P V E.
Wszędzie przydaje się leczenie, wszędzie przydaje się y, usuwanie debuffów i jeszcze ochrona przed debuffami na przyszłość. Czy to będzie Hydra, Clan Boss, Arena, to jest naprawdę bardzo fajny ruch i naprawdę z fajnym, fajnym cooldownem. To jest to, jest to, to A dwa mi się bardzo podoba. Immortal Serpent, siedem podstawowe do czterech cooldownów, czterech tur cooldownu możemy skrócić. Wskrzesza wszystkich naszych czempionów, daje im pięćdziesiąt procent H P i połowę turn meter i wrzuca na nich duży strengthen na dwie tury. No, powiem wam, że jeżeli ktoś nie ma Duchess, no to ma taką troszkę wersję, troszkę wersję light, ale ciągle bardzo dobrą. Mamy bardzo fajny revive ze Strengthen, cztery tury cooldownu, usuwanie debuffów, block debuffs. To, to jest, muszę przyznać, że to jest naprawdę zacny czempion. Rok zaczynamy od naprawdę yy, mocnej fragmentu fuzji. I na koniec jeszcze mamy Overlay Passive. Yy, czempioni otrzymują pięć procent mniej obrażeń ze skillów za każdy buff, który mają na sobie. dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń. No i jeszcze mamy pasyw dosyć podobny do tego, co ma, co ma Duchess. Ona też obniża obrażenia od ataków A O E. On obniża obrażenia o pięć procent za każdy buff od wszystkich ataków. Tak, nie będzie to nas chronić przed y, atakami, z, y, znaczy obrażeniami z H P Burn czy z y, poisonów, tak, bo to tylko ze skillów, ale generalnie od każdego ataku każdy buff będzie y, tutaj zmniejszał obrażenia, które otrzymujemy. Naprawdę bardzo mi się ten czempion podoba. I na koniec jest aura, zwiększał resistance we wszystkich miejscach o sześćdziesiąt punktów. No, myślę, że jeżeli potrzebujecie takiego czempiona, a ja na pewno potrzebuję na moim drugim koncie, e, brakuje mi właśnie tego typu czempionów, mm, więc tam mi się na pewno przyda, ale też do, no w zasadzie wszędzie, y, wszędzie się przyda, więc jeżeli potrzebujecie takiego czempiona, to już zbierajcie zasoby, przygotowujcie się, macie tydzień czasu, ponieważ dwunastego, to będzie chyba czwartek, przyszły czwartek, startuje pierwsza fragmentofuzja w tym roku i zaczynamy naprawdę z wysokiego C. Ok, to tyle z mojej strony w tym filmie. Biorę się za robienie kolejnych. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tym czempionie, jak on się Wam podoba i czy będziecie walczyć o tego czempiona już od przyszłego tygodnia. Ja się żegnam, mówi do Was Samael. Cześć!